No teraz na tym filmiku Ci, dziecko Boże, opowiem o skurczach, dokładnie jak to następuje biologicznie, skurcz łydek. Jak komu i za co wysokości skurcz łydek robię wysokości, to opowiem wysokości o tabletce wysokości ten, no, dzień po. No to ona powoduje skurcz łydek, bo następuje wymiana wysokości witaminy B. Wymiana witaminy B na prawidłową witaminę B. Tą B6 na przykład, ale tą wysokości o grawitionie wysokości szóstce. O grawitionie szóstce. No, wymiana następuje i wysokości następują skurcze łydek. Skurcze łydek na tej tabletce dzień po, dzień po, dzień po. Tak to wygląda. I mięsień się charakteryzuje wysokości tak samo, lub jak są winy, wysokości były winy, to słabiej, a jak było załatwienie problemów wysokości o siłce, kto jest silny i delikatny, łagodny i łagodny, troskliwy i tak dalej. I dobre uczynki robi, czuły jest, dobre uczynki robi dla siebie i dla innych, czyli czuły jest, czyli troskliwy, troskliwy, troskliwy. To wysokości, jak się na ten, to mięsień mu wskoczy wyżej wysokości ten, ale to bezboleśnie wygląda. Odbywa, ten, bo się dobudowuje tylko mięsień, fibral się dobudowuje do tego mięśnia, dobudowuje. A na tabletce dzień po, dzień po, on się, fibral się rozwala i wysokość łączy się w mniejsze fibrale. Te, co się rozwaliły, łączą się w mniejsze fibrale, a tamten jeden się dobudowuje. Dobudowuje. I o ten jeden jest więcej wysokości tego fibralu dobudowującego się i można sobie wziąć testosteron i fibral będzie się doładowywał, będzie się fibral wysokości ten, fibral wysokości dogrywał wysokości, bo jeden się dobudowuje, jak się rozwali wysokości komórka na 7 rozwali się, dwie komórki były na przykład, przykład na dam wysokość, dwie komórki były po 7 fibralów, po 7 fibralów i rozwaliły się, rozwaliły się, a ty masz mieć 3 fibrale tylko, 3 fibrale ty masz tylko mieć, no bo spadło, bo zacząłeś krzyczeć na dzieci, ma się z swoich 7 rozwalić na 3, to on się wchodzi, ta tabletka kobieca, mniejsza potencja jest, mniejsza potencja też od razu jest wysokości i wysokości masz skurcze łydek, masz skurcze łydek wysokości, masz skurcze łydek wysokości, no, masz skurcze łydek, masz skurcze łydek,
Narażamy się nie tylko na awarie czy zatkane nasze sieci kanalizacyjnej właśnie przewody, ale także
bo rozwala się wysokości ten, no, genetycznie wysokości to jest uwarunkowane wysokości, że rozwala się wysokości ten, no, fibral na dwie siódemki wysokości łączy się po 3, to 3 razy,
Z pewnością
3 razy wysokości ten, 3 razy wysokości 14,
generalnie Kolejny stawniczek do kolejnej.
14, 3, 9, 2, 4, ile razy trójka się mieści w 14. No, czyli wysokości 4, 4, 3, 3, 4 razy, 4 razy i dwa fibrale zostają, to na tym, co zostają wysokości, na te dwa fibrale zostają, dobudowuje się fibral do trójki się dobudowuje fibral. I tak jest nauczony wysokości organizm wysokości. I to może się dzieje witaminą wysokości tak samo wysokości ten, no, B6, B3 albo B6 się to dzieje wysokości witaminą. B3, B6, bo jak to zaraz wyjaśnię. No i jest wysokości dodatkowy fibra. Bo jakby ci się dobudowało, to byś miał tylko większy dwa fibrale większe. No, dwa większe. Ale tak jest normalnie, bo tak nie ma miejsca na jeszcze jeden fibral. A tak masz więcej fibrali i miejsca masz może więcej jeszcze na więcej fibrali i rozwijają ci się fibrale. Tak się pobudza rozwój fibrali, że masz więcej, jak testosteron robi. Jak testosteron robi wysokości, że fibrale się pojawiają nowe i weźmiesz do tego testosteron, to masz taki mięsień wysokości do poziomu czubku głowy wysokości po ten, no, taki mięsień ci się na tej tabletce dzień po wysokości rozwija. I to są te psy takie wysokości umięśnione, bardzo szczury umięśnione i to z laboratorium i wiedza wysokości biologiczna już tutaj jest taka wysokość znana w Polsce na tabletkę dzień po działanie tego hormonu i łagodnieją rys twarzy, bo to jest ten hormon tak samo wysokości, jak ci się na niższe fibrale rozwala, to ci łagodnieją niższe ten, no, jak zacząłeś krzyczeć i tak dalej, to ci się na niższe, czy tam bić zacząłeś, to ci się na niższe wysokości ten bez powodu, to ci się na niższe fibrale rozwija, wysokość fibrale to ci się rozwija i łagodnie, tylko w tym czasie to jest w ciągu 15 lat wysokości, tylko masz łagodniejsze rysy twarzy, później znowu męskie następują, jak bierzesz ten hormon. Tak to wygląda. <clears throat> No. A wysokości testosteron trzeba brać, ale jakkolwiek wysokości, jakkolwiek wysokości, ten, no. <clears throat> No. Jakkolwiek wysokości, to wysokości osoba, która dobrze czyni i tak samo dobrze czyni wysokości, to rozwali jej się wysokości to, te 7 fibrali na 7 fibrali, rozwali się wysokości na 14 pojedynczych fibrali, 14 pojedynczych fibrali, że już nie będą dwa ścięgna, tylko jedno ścięgno będzie, 14 fibrali i jak jesteś prawidłowo wysokości silny, prawidłowo silny, tu musisz sobie pobłogosławić, żeby ci się nie złączył to jako jeden fibral, 14 wysokości, 14 wysokości i w spoczynku leży, czy tak leżały w spoczynku te fibrale, one tak leżą w spoczynku te fibrale. A możesz sobie pobłogosławić, żeby ci się żeby część się z nich wysokości złączyła, wysokości znowu na dwa, na ten, na więcej fibrali, czy żeby się podzieliły na ten, na to wtedy jest przerost Bystrości siłki nad testosteronem. No nie, to nie. To tak nie. Żeby się podzieliły na 4 fibrale po ten. Na przykład na dwa fibrale po 4, dwa fibrale po 4, 4, po 4, 3 fibrale po 4 i zostaje wysokości, jeszcze wysokości ten, dwa fibrale. No, żeby to jak się bierze testosteron, jest duża ilość testosteronu, to reguluje tą właśnie gęstość wysokości, ile zostanie w spoczynku. I jak będziesz ćwiczył, to one się ruszą wtedy się zaczną dzielić, tak jak właśnie powiedziałem. A tak wysokości możesz sobie poboksować, nawet jak nic nie ćwiczysz, żeby mieć ten mięsień. Chrześcijan tak zazwyczaj ma ten mięsień w dużej dawce wysokości, a nie chrześcijanie wcale wysokości, żeby mi wysokości to jest, bo tam od siły, to od siłki zależy, od ilości testosteronu, nie od chrześcijaństwa czy ten, od ilości testosteronu, od zachowania wysokości to zależy. No, ale nie chrześcijanie mają za mniej im się łączy fibra. Nie w 7, tylko mężczyźnie się łączy w 5 wysokości fibra, a chrześcijańskiemu mężczyźnie w 8 się fibra łączą, w 8 fibra, jak normalnie jest wysokości zachowania swojego. I wtedy gruby fiut jest i wszystko. No i tak to wygląda tabletka dzień po, tak działa. To już obejrz sobie filmik o tabletce dzień po. Już prędzej nagrywałem ten filmik wysokości. No. A skurcze następują wysokości, bo wysokości następuje wymiana, bo tylko tak wysokości może nastąpić skurcz, bo reguluje to witaminą B, B3, B3. Skurcz mięśni ten, bierzesz B6, a mięsień jest B3. Mięsień jest B3. Oprócz wysokości mięśnia kręgosłupa, bo to jest najsilniejszy mięsień, to jest B6 witaminka B6, a w mięśniu jest B3. Ja biorę dobre witaminki, bo też biorę sobie witaminki, bo miałem z tym zmęczenie starcze związane, że mi witamina B się nie przyjmowała. No to sobie, no tak raz w tygodniu wezmę 3 razy sobie witaminkę, albo nawet 2 razy. No i częściej nie biorę. Dowitaminizowuję się. No, bo jestem trochę, lubię też leki brać, bo to uważam za cud. Cud przełożony na leki wysokości. Wszystko, oddziaływanie chemiczne, wszystkie, te, które nie występują, to jest wszystko przełożone wysokości w cudzie wysokości. I zwyczajne pospolite wysokości te też było przełożone wysokości przeze mnie w cudzie, te wszystkie równania chemiczne i wszystko, co się łączy pospolite, też w cudzie się to wszystko dzieje wysokości, bo to wolę swoją naniosłem. A na tabletkę doniosłem dodatkowe wolę wysokości. No, że to działa. No, czyli B3 witaminkę bierzcie, B3 na mięsień. Na mięsień i można magnez wziąć i wapń, magnez i wapń należy brać też jeszcze. Bo tam enzymek wysokości Marka Czecha wchodzi, a to są 3 magnezy i 1 wapń. No, <clears throat> a tu jeszcze wchodzi witamina B. B wysokości? B przyswaja wysokości ten.
No. B witamina przyswaja magnez, przyswaja magnez, przyswaja magnez, przyswaja magnez, <clears throat> przyswaja magnez, wysokości witamina B, to wysokości magnez wysokości się dostarcza, ale wysokości witamina D jeszcze w tym udziale bierze wysokości, co teraz nie regulujesz, bo masz je pod dostatkiem, ale wysokości, no wapń może być wypłuchany przez witaminę D, właśnie za dużej ilości witaminy D. To może być wapń wypłuchany wysokości z komórek, witaminy D, wapń wypłuchany wysokości z komórek. No, ona go przyswaja wysokość, a jak pływa w organizmie ta witamina D, to ona wyrywa wysokości ten wapń, bo ona przyswaja wapń. A jak jest w komórce wapń wysokości, to on też przyswaja wapń, też przyswaja wapń i przyciąga wysokości. A tak z komórki w krwi pływająca wysokości witamina D i wylewy, wtedy są duże wylewy. No, bardzo duże wylewy, krwotoki, bo ten, z nosa i wszystkiego, witaminy D za dużo. I wewnętrzne krwotoki, bo żyłka osłabiona, bo wypłukuje wapń wysokości, a wapń jest wysokości do regulacji ciśnienia. <clears throat> I też zwyrodnienia żył następują, zwyrodnienia żył następują i tak dalej, i tak dalej. Teraz bym mógł całą biologię opowiedzieć, bo się spaliłem. I to teraz mi tak, a to jest na bieżąco, co teraz sobie tą wiedzę. Później sobie ją przesłucham jeszcze raz i dokładnie przyswoję wysokości. Bo teraz słowo kroki i jak historia się toczy, opowiadam wysokości, bo się spaliłem. A rzadko, 3 miesiące temu paliłem ostatnim razem. No, buźka, buźka. A teraz się spaliłem, a można co tydzień się spalić, bo 3 dni ci utrzymuje ten, wszystkie substancje oprócz fluorkowych 3 dni ci utrzymują w organizmie. Tak, przeważnie, tam więcej utrzymują, bo w wątrobie ci osadzi i tak dalej, ale tak ogólnie psychoaktywne są, utrzymują się dłużej, ale psychoaktywne są 3 dni, o tak, tak dokładnie, tak, psychoaktywne są 3 dni. Jak kawa i tak dalej, papieros, marihuana, amfetamina i wszystkie inne. A fluorkowe wysokości, te neuroprzekaźniki wysokości, to przyjmują się tak jak LSD w tłuszczu i później jak się nazbiera w tłuszczu i masz zjazdy przez 3 lata czy 5 lat masz zjazdy wysokości, bo czujesz wysokości, że jesteś naćpany LSD przez 3, bo się wyłania, zacznie się w końcu wyłaniać, nie od razu się wyłaniał, tylko się nagromadził i teraz się zaczyna wyłaniać. To LSD ci z tłuszczyku, jak bierzesz za często LSD. LSD można brać raz w miesiącu. Raz w miesiącu LSD można brać. Nie częściej. Nie częściej, bo cię trzyma na filmach cię trzyma. Nie to co wziąć, tylko jest wyłaniane wysokości z tego. <clears throat> No, z wysokości tłuszczyku. No, tęcze są jakieś krystaliczne i tak dalej. To też, to też.
Dobrze, dobrze, dobrze. No i organizm też, jak jest na przykład ten, jak jest wysoki rispolept, to też jest tam fluor wysoki, fluor to rozbija to na wysoki fluor i łączy wysoki w LSD. I w tęcze można dostać wysoki, widzieć tęcze krystaliczne. No, to tak to wygląda. <clears throat> No to jest też uboczny wysokości tego rispoleptu i nie dość, że ten, to jeszcze na rispolepcie można dostać przecież ten, no, tego obłędu, wysokości obłędu i tak dalej, obłędu można dostać i tak dalej. <clears throat> No. Ale dobrze, dobrze. <clears throat> Tu o tej witaminy, aha, no i wysokości, bo jak jest wysokości wymiana witaminy B, następuje wtedy wysokości na tym tabletce dzień po wymiana witaminy B w mięśniu, w mięśniu, w mięśniu, wymiana witaminy B i mięsień się, dlatego się też, ale B3, bierze B3 wysokości witaminę, B3 na mięsień się bierze, a o zawale serca obejrz sobie filmik, dlaczego się bierze B3, a nie B6, że jest silniejsza B6, a B12 jest większa, bo byś inaczej zawały serca dostawał. To obejrz sobie o zawale serca i to tam tłumaczę, co jak. <clears throat> Na Boże Jehowa Nauka, na tym kanale na YouTubie jest ten filmik, to sobie obejrz. Kto i za co dostaje zawały, a za lenistwo. No to wymiana następuje witaminy B6 wysokości na tej substancji i takie są też skutki wysokości ten, no mogą być w braku witaminy B6. B6, że mięśnie bolą. Że B3, wymiana witaminy B3, bo kto ma B6, to jest zawałowiec, zawałowiec, to jest zawałowiec. I się robicie zawałowcami. Mięsień będzie silny, no, będziecie, jak się zastąpić witamina, ale ona się, ta B6 wysokości 6 grawitionów to ma, to, bo to się wymienia po to wysokości, żeby nazbierać stałość wysokości. Jak się nazbiera witamina B3 wysokości i 6, i 6, czy B3 i B, i 3, to ona się uiszcza wysokości w całości chrześcijanom wysokości i zawahań chrześcijanom też w całości i coraz mniejsze skurcze następują. <clears throat> No, jak się dobrze wymieni wysokość ten, no, bo to może się w bólu wymiana następywać, bo tak normalnie się też wymienia, dopasowuje się wysokości ten, dopasowuje wysokość organizm, wysokości odpowiednią witaminę B do mięśnia, do tkanek wewnętrznych i do mózgu. Do mózgu. B9 nazywam B12, a B6 nazywam wysokości, a B6 to B6 wysokości, no. No. Bo jest 9 witamin, od B1 do B6, B9, B9. To co sobie tam ten filmik obejrz. <clears throat> I te grawitiony też zrozumiesz. No ale to wymiana witaminy B następuje, wymiana witaminy B następuje, wymiana witaminy B następuje i wysokości te krócą się, zwężają się wysokości, zwężają się wysokości ten, no, zwężają się, jak jest witaminy B6 za mało wysokości, to wysokości odchodzi wysokości też NH2, NH z receptorka wysokości i wtedy wysokości przestaje działać wysokości ten cały enzym, który. No to dalszy ciąg. Wymieni się ta witamina B6 wysokości, jak się wymieni, jak się wymienia wysokości, odchodzi witamina B6, to odchodzi wysokości NH3, NH2, NH1, NH1 odchodzi wysokości i wysokości receptorek już cały nie działa wysokości, grawitacja i wszystko nie działa wysokości, jak to odejdzie wysokości, że sól się wysokości w receptorkach, bo to było wszystko się dzieje przy receptorkach białkowych, a w receptorkach białkowych się sól ten, że wychodzi wysokości, że nie zwęża wysokości przy smyku wysokości wody jaka się wyłania wysokości z receptorka i wysokości ciśnienie się zmienia w komórce. To jest wysokości filmik, budowa komórki, wysokości ten kolagen, jak i o kolagenie tam jest. Budowa komórki, kolagen. I co to jest kolagen? Budowa komórki i co to jest kolagen? Jakoś tak tytuł jest. No. To wysokości witamina B wyjdzie, to te receptorki białkowe, na które się trzyma jedna komórka do drugiego fibra w komórce wysokości, jak jest ten receptor białkowy w błonie fosfolipidów, z błonie komórkowej fosfolipidów, to wysokości ten, on wysokości ten, dotyka się do następnego, od drugiej komórki i tam się łączy wysokości, łączy się wysokości na receptorkach białkowych łączą się dwie komórki z sobą. No, tak to wygląda? To one się zwężają wysokości, już się tak dobrze nie trzymają wysokości jedna drugiej i wysokości ruszysz nogą i skurcz dostajesz wysokości, bo popuszczają wtedy te całe mięśnie fibrale popuszczają. No i się rozwalają wysokości na pojedyncze, na pojedyncze. No i tak to wygląda, tak to wygląda. <clears throat> No, dlatego zrozumiecie działanie tej tabletki dzień po wysokości, to sobie obejrz o tej tabletce. To jest fiut cipy wysokości, nie fiut cipy. To jest jak pogrubić fiuta, jak pogrubić fiuta wysokości filmik. I wysokości o tabletce dzień po i tak dalej, tak w tytule. Sobie obejrz ten filmik. Na Boże Jehowa Nauka, Boże Jehowa Nauka. Na kanale na YouTubie.
No i fiut też grubnie, fiut też grubnie wysokości.
Jutro poznamy laureata.
A do fiuta to nie wiem, bo to szczególne mogą być ten własności fizyczne do tego mięśnia. Szczególne, żeby nie był za gruby, żeby do cipy umiał wejść i tak dalej. I wszyściucio, to co szczególne są warunki.
Swoją wiedzę w sposób atrakcyjny,
No, tak to wygląda, tak to wygląda.
stanowią kryteria regulaminowe.
Mówi
<clears throat> No, co tu jeszcze bym chciał dodać? No i tak tyle. I bóle kręgosłupa, korzonki, tak samo, coś witamina B się, ale to już innej czynności choróbska. Jak ktoś wysoki ten, no jest agresywny, agresywny jest i tak dalej, wysoki też z tego to wynika wysoki, zaczynają mamy krzyczeć, to mają korzonki i tak mi się wydaje, że z tego powodu wysokości. No, witamina B6, mięsień i tak dalej. No. I to tyle, i to tyle. No także tu się powiększają, a tu wysoki ten, no jest to regulowane wszystko testosteronem, co na ile się wysokości ten złączą te fibrale. Chwilę wysokości się złączą, to jest testosteronem regulowane, a to taki przykład wysokości właśnie, że po tej tabletce dzień po się rozwala i buduje następny, a tu się tylko dobudowuje. Tu się tylko dobudowuje, się jest 7, 7 i się masz mieć wysokości później jedenastkę, bo źle czyniłeś wysokości, błędnie czyniłeś, masz mieć jedenastkę, to czy tam dziesiątkę wysokości fibrali, to one się dobudowują. A tak jak na tabelce dzień po jeszcze wystąpią ci wysokości dodatkowe fibrale. No, dlatego, bo jak idziesz na siłownię, chcesz mieć mięsień bardzo duży, to to idziesz i tak czy inaczej, ten, ale jak weźmiesz testosteron, to dokładnie, tak ładnie wyglądasz, a przez testosteronie to dla mnie już za duże mięśnie, ale niektórzy tak lubią być taką umięśnieni. Niektórzy tak lubią być umięśnieni, to mogą dać. I dlatego ten bierze się wysokości ten, na siłownię bierze się wysokości ten, no. <clears throat> Na siłowni bierze się wysokości, no, tą tabletkę dzień po, ale to przed ten, to najlepiej brać przed. Najlepiej brać przed wysokości rok czasu i później przestać ją brać, czy ją brać dalej wysokości i uściślić, ale to w bólach, to bóle wysokości, no jak tam ktoś już ten, albo przestać brać tabletkę i zacząć ćwiczyć. I zacząć ćwiczyć po prostu sobie. No, buźka, buźka. I testosteron brać, to narosną te fibrale. A tak będziesz normalny do swojej masy i wszystkiego. Tak to wygląda.